No już nasza Sakurka ma równy jeden miesiąc. Bardzo poważniała. Już od dłuższego czasu trzyma siku i, i dwójeczkę na, do wyjścia na dwór. Już od dłuższego, bardzo dłuższego czasu, gdzieś dobrego z dwóch miesięcy. Już jej się nie zdarzyło. O, i są szczęśliwe obie, że tak latają właśnie. Mają co pilnować. Z Sakurką jedziemy teraz do Koszalina na wystawę psów rasowych. Na razie zdobywa to, co może zdobywać dla nas. Jesteśmy zadowoleni z niej. Chociaż bardzo mocno lnieje. Wygląda jak mały szakalek czasami. No już teraz to już mniej. No ale taki czas przyszedł na ten. Proszę zobaczyć, jak one nosem pracują. Tutaj jest Sakurka, a tutaj jest Adiszonek, od której się wszystko zaczęło. Tak, tutaj ty, ty jesteś fajny. Dużo mądrzejszy piesek jest od tej Sakurki. O, właśnie. No Sakurka ma rok, ale normalnie się zachowuje jak... <laughs> Także, ale bo one później jak się nalatają, jak się później nalatają, to, to później dobrze i grzecznie śpią. Choć czasami mam wrażenie, że one są już odporne na ten zmęczenie i coraz więcej potrzebują latania. A później jak nie możemy przyjechać z różnych powodów, to strasznie mocno ze sobą się kłócą, się podci-, podgryzają. Na razie nie widać, żeby to były jakieś niebezpieczne zabawy. Ta mała jakby nie miała wyczucia. I tą naszą Adisha, Adi się bardzo mocno podgryza, ale widać, że sobie świetnie. One takie szybkie są. Tutaj mamy rzeczywiście duże możliwości. Zastanawiamy się nad stróżem tutaj, takim, jakimś dobermanem może, żeby tutaj był na stałe. No, tak ładny pies, mi się podoba doberman. Będzie miał pilnować piesek uli i pszczółek moich. O, tam są moje, moje pszczółki. O tam. Już coraz więcej ich jest.
Tak, już od dłuższego czasu, gdzieś od dobrych dwóch miesięcy jej się nie, nie, nie zdarzyło, aby w domu napaskudzić. Już maty są niepotrzebne, ładnie, grzecznie trzyma, pilnuje, daje dużo z-, wcześniej znać, że chce wyjść, piszcząc. Także już to jest taki ładny, fajny, mądry zwierzaczek się zrobił. No, liczymy się z tym, że zrobimy jej teraz, ona już ma młodzieżowego czempiona Polski. Od listopada będzie mogła zrobić już w klasie otwartej występować i pół roku, czyli powiedzmy, że do kwietnia, mamy nadzieję, że zdobędzie czempionat. Później trzeba będzie zrobić jej te wszystkie badania genetyczne, te, um, wszelkiego rodzaju, które są wymagane dla, dla rasy Basenji. Choć wiemy o tym, że ona jest czysta po rodzicach, że, że, że nic się nie dzieje, ale jednak nowy nabywca zawsze z reguły chce mieć jakiś taki dowód na to, że certyfikat to jest certyfikat i będzie chciał, czasami często wymaga. Także tej o, większej zrobiliśmy ostatnio kliniczne badanie oka, też wszystko w porządku jest. Cieszymy się, bo mam bardzo fajne, zdrowe pieski. Bardzo fajne, zdrowe pieski, radosne, które mam nadzieję, że ładne też dobre potomstwo wydadzą. Cały zresztą miod z zeszłego roku, z tego co wiemy, to się zdrowo trzyma. Jest też taki radosny i mają bardzo dobrych właścicieli. No jest ważne, żeby dobrych właścicieli yy, dobrać. Czasami osoby różne do nas dzwonią, chcą mieć pieska, tak, i no, tak się czasami chwalą, jaki one mają charakter lepszy, że, że potrafią złamać upór. Basenji to nie o to chodzi, żeby łamać pieska, żeby go tam kaleczyć, krzywdzić. O, jak się go dobrze wytresuje, tam za smaczki zrobi wszystko. No, Saki, ty siedzisz normalnie jak pokraka. Pokaż ty się z lepszej strony. Pokaż ty się. No, siedzi jak pokraka. No nie, nie jak rasowiec, no ale nic. To są takie uroki pieska Basenji.